Pani rzecznik, czy to prawda, że na terenie ciechanowskiego szpitala przebywa pacjentka z podejrzeniem koronawirusa?
W dniu wczorajszym faktycznie taka pacjentka została hospitalizowana w naszym oddziale obserwacyjno-zakaźnym. Jest to młoda, 22-letnia osoba, która niedawno, bo 11 lutego wróciła z Mediolanu. Pani zgłosiła się do nas z takimi niespecyficznymi objawami ze strony układu oddechowego. Została hospitalizowana, jest poddana pełnej izolacji. Zostały pobrane różne badania, w tym również wymaz na badanie w kierunku koronawirusa. Wynik prawdopodobnie będzie w sobotę, być może w niedzielę. Wtedy będzie ustalone dalsze postępowanie. Będziemy wiedzieli, jak dalej naszą pacjentkę leczyć.
Czy ciechanowski szpital jest przygotowany na walkę z koronawirusem?
Tak, na tyle, na ile mogliśmy się przygotować, takie przygotowania się odbyły. Sprawdziliśmy nasze zasoby ludzkie, zasoby materiałowe, zasoby w infrastrukturze. Myślę, że jesteśmy przygotowani. Nie wiemy, jaka będzie skala zjawiska, więc pewnie życie nasze przygotowanie zweryfikuje, ale na tę chwilę mogę powiedzieć, że tak, jesteśmy przygotowani na ewentualność hospitalizacji takich pacjentów.